W końcu lipca 1944 roku wojska sowieckie stanęły nad Sanem. Niemcy znaleźli się w trudnej sytuacji. Zbliżał się czas, że Sowieci przekroczą San i zajmą miasta leżące na lewym brzegu rzeki. Pierwszym takim miastem na północy dzisiejszego Podkarpacia, które zajęły wojska sowieckie, był Leżajsk.
Nadchodzi dzień 24 lipca 1944 roku. Miasto Leżajsk zajmują siły 13. Armii i 1. Armii Pancernej Frontu Ukraińskiego. Miasto Leżajsk zostaje wyswobodzone praktycznie bez jednego strzału. Można to tak przyjąć, natomiast do drobnej potyczki doszło tutaj na terenie Leżajska, w wyniku której zginęło dwóch żołnierzy przy ulicy dawnej Stawowej, a obecnie Sikorskiego. Natomiast tu przy samym rynku zginęło trzech żołnierzy Armii Czerwonej, którzy zostali zaraz po tym zdarzeniu pochowani tutaj na rynku naszego miasta. Od samego początku, jak Armia Czerwona wkracza do Leżajska, zaprowadza swoje porządki. Z jednej strony po jakimś czasie ukazują się manifesty 22 lipca, a z drugiej strony nazwiska, które pokazują się na tych manifestach, no, nie napawają zaufaniem mieszkańców Leżajska. Jedyne nazwisko, jakie kojarzy się tutaj leżańszczanom, to osoba Wandy Wasilewskiej, która w 1939 roku była redaktorem Czerwonego Sztandaru we Lwowie. Natomiast żołnierze radzieccy, zajmując Leżajsk, rozlokowują się w różnych częściach miasta. Za swoją siedzibę wojskowej komendantury miasta obierają dom Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Marii Panny, mieszczący się przy ulicy Furgalskiego. Tam mieści się komendantura i więzienie NKWD.
Leżajsk, ulica Tomasza Michałka. 24 listopada 1944 roku do wtedy niewykończonego jeszcze domu przybyli sowieccy żołnierze przed świtem. Zabrali wówczas akowca Jerzego Raźnikiewicza. Wyprowadzili go i zaprowadzili następnie do komendy NKWD przy ulicy Furgalskiego.
W tym oto budynku za nami, tuż po zakończeniu działań wojennych w lipcu 1944 roku, mieściła się wojskowa komendantura miasta i więzienie NKWD. W tym miejscu siły aparatu bezpieczeństwa Armii Czerwonej zatrzymywały, przetrzymywały działaczy polskiego podziemia, ludzi, którzy związani byli z Armią Krajową, Narodową Organizacją Wojskową czy Narodowym Zjednoczeniem Wojskowym. Wśród zatrzymanych byli między innymi Edward Kozyra, Stanisław Białkowski czy Adam Kisielewicz.
Czwartego roku Sowieci na Targowicy w Rudniku nad Sanem urządzili prowizoryczne więzienie. Wykopali cztery ziemianki. Cały plac ogrodzono drutem kolczastym. Był pilnowany przez uzbrojonych enkawudzistów. W tych ziemiankach przetrzymywano więźniów. Byli to głównie akowcy. 26 listopada 1944 roku do ziemianek przywieziono więźniów z Leżajska. Przywieziono Jerzego Raźnikiewicza. Tu go przetrzymywano prawie miesiąc. Przesłuchiwano go w różnych miejscach, w różnych domach rudnickich. W końcu 23 grudnia 1944 roku wojenny trybunał sowiecki wydał wyrok na Jerzego Raźnikiewicza. 5 lat łagrów. Następnego dnia, była to Wigilia Bożego Narodzenia, niedziela. Wtedy wywieziono kilku akowców, między innymi razem z Raźnikiewiczem na wschód do łagrów pojechał Józef Możdżech z Zarzecza, Bronisław Gołębiowski z Rudnika nad Sanem, Gajowy z Rudnika Baranowski. Ich los z Rudnika Raźnikiewicz został wywieziony do więzienia we Lwowie. Stamtąd w połowie stycznia 1945 roku transportem w towarowych, nieogrzewanych wagonach wyruszał na łagierniczy szlak.
Zimą, w grudniu bodajże, zostali załadowani do wagonów towarowych pod eskortą konwojentów rosyjskich, radzieckich. Te wagony były zamykane od zewnątrz, to był styl taki typowo niemiecki. Wieźli ich na Syberię. Pamiętam, że ojciec opowiadał, że był mróz ponad 40 stopni w wagonach. Nie było żadnego ogrzewania, to były prymitywne wagony bydlęce, można powiedzieć. Ludzie tam zamarzali, częściowo z głodu, a częściowo z mrozu, bo już nikt nie był przygotowany na taką zimę. Pamiętam, ojciec mówił, że stawali w stepie. W stepie stawali i tam otwierali wagony i te trupy tych ludzi, którzy tam zamarzli, zostały wyrzucane na zewnątrz, na pobocze torowiska. Nikt tych ludzi nie grzebał, ci ludzie to zostawali tam. Pamiętam, że mówił o takim nauczycielu, który też został właśnie z jego wagonu wyrzucony, to był chyba Jan Pęcak, on był nauczycielem. Ojciec po prostu mówił, że ludzie ci więźniowie, którzy jechali, to tam płakali, patrząc na to, co wyrabiają ci ludzie z rozkazu Stalina.
W tranzytowym łagrze w Złobinie na Syberii zmarł współtowarzysz niedoli Bronisław Gołębiowski. Umarli również w etapowych łagrach Edward Kozyra i Józef Zybura. Drogi z Możdżechem się rozeszły na łagrowym szlaku. Możdżech do Polski już nie wrócił, zginął w łagrze. Raźnikiewicz trafił do łagru w Perfiłowie, w rejonie Irkucka. Ze stacji w Tułunie do łagru pędzono ich kilkadziesiąt kilometrów przy trzaskającym mrozie. W łagrze trwała katorżnicza praca, głównie w tajdze, przy ścinaniu i transporcie drzew. Praca trwała bez względu na pogodę, również przy śnieżycy i wielkim mrozie. Później transportem w towarowych wagonach przewieziono łagierników z Perfiłowa do zespołu łagrów Tajszet. Tu również pędzono łagierników do pracy w różnych miejscach, najczęściej w tajdze. O jego katorżniczym losie nic nie wiedziała rodzina, mimo starań przez Międzynarodowy Czerwony Krzyż. Później już na przymusowym osiedleniu w Czeremchowie Raźnikiewicz mógł pisać listy, ale żaden nie docierał do Polski.
Tato opowiadał, jak będąc w łagrach, w poszczególnych łagrach, bo był często przewożony, chyba ze 2-3 razy te łagry były zmieniane. I zaraz po aresztowaniu, jak już był w którymś tam kolejnym łagrze, pamiętam, że opowiadał, jak próbował nawiązać kontakt, żeby dać rodzinie w Polsce znać, gdzie w ogóle jest, ponieważ nikt nie wiedział, co się stało po tym, jak ojca zabrano z Rudnika z Ziemianek. I w tym obozie jednym była skrzynka taka, gdzie można było wrzucać te listy. I ojciec mówił, że kilkakrotnie pisał te listy. To były takie listy pisane na skrawku jakiegoś worka po cemencie i wrzucane do tej skrzynki i stamtąd przez komendanturę obozu niby miały być nadawane dalej. Natomiast nigdy te listy do Polski nie dochodziły i tato właśnie mówił, że raz komendant obozu zapytał się go, co tam słychać. Powiedział mu, że no nie ma nic dobrego, bo mówi, ciągle piszę do kraju, ale te moje listy nie docierają pewnie, bo żadna odpowiedź nie przychodzi. I wtedy właśnie on powiedział mu, odpowiedź nie przychodzi i nie przyjdzie. Jeżeli chcesz, żeby ten list dotarł, to napisz i daj go mnie. I tato, pamiętam, jak opowiadał, że napisał na skrawku worka z cementu, tam było napisane, że żyje i żeby mu wysłali jakąś paczkę, jakiś suchy chleb, skórki z chleba, bo tam był głód w tym obozie. I oddał ten list właśnie temu komendantowi obozu. I to był właśnie pierwszy list, który do Polski dotarł, do rodziny. I to była pierwsza wiadomość, że ojciec żyje.
W połowie kwietnia 1947 roku na podstawie amnestii część łagierników została zwolniona z obozu. Przewieziono ich do Zagłębia Węglowego w Czeremchowie. W kolonii górniczej przymusowo ich osiedlono i zmuszono do pracy w kopalni. Tu, w Czeremchowie, w kopalni poznał Marię Szczetniową z Kurska, Rosjankę, która była skazana na 5 lat łagrów i również zmuszona do pracy w kopalni.
Mama moja przeżyła obóz w czasie wojny w 1942 roku. Dostała się do niewoli i została wywieziona do łagru niemieckiego. Ten obóz, w którym była moja mama, wyzwolili Amerykanie i po wyzwoleniu mama wróciła do Rosji, pochodziła tam z Kurska i tam wróciła, ale ponieważ był rozkaz Stalina, że nie można było się oddać do niewoli, tylko trzeba, tak było powiedziane, że ostatnia kula jest dla ciebie, nie masz się oddać do niewoli niemieckiej, więc moja mama z mocy tej ustawy została po powrocie skazana na 5 lat przymusowej zsyłki na Syberię i trafiła tam do pracy do kopalni, w której pracował również mój tato. I mama pracowała, pamiętam z tego, co opowiadała, przy taśmie, którą płynął węgiel z kopalni i tam się po prostu poznali z moim ojcem.
Mama znalazła się na Syberii w wyniku wyroku przez władzę radziecką. Skazana została na 5 lat. Wcześniej została wywieziona do Oświęcimia. Tam w Oświęcimiu po selekcji została skierowana do pracy i wywieziona do Niemiec. Pracowała w Niemczech. Po wyzwoleniu w 1945 roku przez wojska amerykańskie znalazła się w mieście Drezno, w strefie amerykańskiej. Ponieważ Amerykanie chcieli zabrać tych wszystkich ludzi, którzy tam byli, do swoich krajów, względnie czy tam do innych krajów Europy Zachodniej, mama zdecydowała się na powrót do Rosji. Z tego, co jak mi opowiadała, to Rosjanie sformowali taką grupę tych dużych ludzi, którzy tam byli właśnie wyzwoleni i prowadzili ich do wagonów i na Syberii wywozili ich do miejsca tam, gdzie zamieszkania było. Mama opowiadała mi, że zatrzymali ich, Amerykanie po prostu wyposażyli tych ludzi rosyjskich, radzieckich w żywność, odzież, wszystko, zostało im to wszystko zabrane.
W Czeremchowie Raźnikiewicz ożenił się z Marią. Wkrótce urodził się im syn Walerian, a po 1,5 roku córka Antonina.
Ojciec po wywózce na Syberię wylądował w dwóch obozach, pracował w lesie, w tajdze przy wyrębie drzewa. To był Tajszet Łager i Tułum Łager. Te dwa obozy, w których ojciec pracował. Opowiada, że panował tam nieopisany głód. Ci ludzie po prostu byli niedożywieni, a jednocześnie władza radziecka, czyli ci konwojenci tam wszyscy, po prostu pędzili ich do pracy ponad siły. Ojciec opowiadał, że Ukradł dwa ziemniaki, bo przywieźli dostawę do ziemniaków, przywieźli do obozu, ukradł dwa ziemniaki i został przy tym przyłapany. Dostał za to 6 dni karceru. Siedział w tym, tam tylko było, jak to mówił, dostawał tylko trochę wody do picia i kromeczek.